Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz News. No i co, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na stronie Rykoszetinfo i tutaj mamy artykuł o wyciekach danych nowych czołgów do naszej gry. No i co, pierwszym czołgiem jest czołg lekki L K Panzer siedemdziesiąt K na tierze dziesiątym z Niemiec. No i co, H P ma tysiąc pięćset pięćdziesiąt. No ogólnie to jest, jak widzimy, duży czołg, wieża, tak jak w jednym z amerykańskich pojazdów ciężkich. No, czyli ona jest prostokątem. Hit pointsów ma, czyli punktów życia tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Jak na czołg lekki, bardzo duży kadłub, przez co będzie można po prostu w ten czołg łatwiej trafiać. Pancerz bardzo mały, no bo po pięćdziesiąt, czterdzieści, nawet dwadzieścia. Wieża też nie będzie pewnie jakaś twarda. Zasięg widzenia dwieście sześćdziesiąt metrów. Damage na minutę dwieście, dwa tysiące trzysta osiemnaście. Czas przeładowania osiem sekund i osiem setnych. Penetracja na normalnym pocisku dwieście trzydzieści dwa, na P C R dwieście osiemdziesiąt dwa i na H Q pięćdziesiąt pięć. Na A P Q damage trzysta czterdzieści, na bo to hity są, dobra, widzowie, to hity są. Jako druga, no i co, hity mają dwieście dziewięćdziesiąt uszkodzeń i haki czterysta trzydzieści. Czas celowania trzy przecinek osiem sekundy. Limit obrotu w górę i w dół to w górę jest osiemnaście, do dołu to jest siedem. Speed sześćdziesiąt, do przodu sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, do tyłu dwadzieścia. Czołg to jest Waffentrager auf E sto. Niszczyciel, dziesiąty tier z Niemiec w dużym wocie. Jeśli widzowie pamiętacie, to ten czołg był w drzewku niemieckim.
Na dziesiątym poziomie i on był zamiast grilla, później w związku z tym, że duża ilość graczy go miała, on był zbyt mocny, no to go zdjęli, usunęli go z drzewka, dodali grilla, no i wiadomo, później ten grill został. No i później w dużym wocie, w eventach różnych ten czołg powracał, gdzie można było sobie zagrać tym pojazdem, zdobyć tam na określony czas na określony czas po prostu widzowie możliwość zagrania tym czołgiem. No i w, du- w dużym wocie chyba tam było około dziesięciu pocisków albo więcej, coś takiego. No i co? tysiąc osiemset punktów życia, Waffentrager, e, pancerz e, słaby, sto trzydzieści osiem mamy na e, wieży, osiemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt dwa z boku i z tyłu czterdzieści dwa. E, zasięg widzenia dwieście czterdzieści metrów, damage na minutę dwieście sześćdziesiąt trzy. E, Czas przeładowania magazynu trzydzieści, trzydzieści jeden sekund, pomiędzy pociskami dwie sekundy, no i w magazynie pięć pocisków, no nie jest jakoś ta ilość za duża. No i co? Penetracja na zwykłym pocisku dwieście osiemdziesiąt, czyli no nie jest za najlepiej. Na A P C R trzysta sześćdziesiąt, na H E Q sześćdziesiąt trzy. No i damage na A P Q trzysta czterdzieści, na A P C R trzysta, na H E Q czterysta. No jeśli chodzi o ten czołg, no to do czterystu, albo i nawet no gdzieś tak czterysta, trzysta, czterysta, czterysta, nie wiem, dwadzieścia mógłby z A P K zadawać na spokojnie Waffentrager. Na A P C R no to nie wiem, gdzieś tak około trzystu pięćdziesięciu uszkodzeń. No i na H E Q można zostać tyle, ile jest. Czas celowania cztery i pół sekundy. Podnoszenie działa w górę czternaście stopni, w, w dół sześć. Ciekawe, czy wieża będzie się obracać dookoła. Oczywiście tam z tyłu Będzie można oczywiście troszkę niżej sobie te działo obniżyć. Też po prostu zjeżdżając lub stojąc po prostu na jakimś wzniesieniu, po prostu będziemy mieli kogoś z jakiegoś wyższego punktu strzelić, niż jeżeli tutaj właśnie przez przód, gdzie kadłub nam ogranicza możliwość oddania strzału i obniżenia działa, nie? Prędkość koło do przodu trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, do tyłu dwanaście. No i to tyle. I do ostatniego, do ostatniego czołgu, czo-, czołgu przechodzimy. Czy jest to projekt Murat, czołg średni dziesiątego tieru z Francji. No i co, tutaj będziemy mieli umiejętność gąsienicy, tak jak jest w amerykańskich pojazdach ciężkich, że jeżeli ktoś nam zdejmie gąskę, to będziemy mogli sobie wyjechać do tyłu. No i co, penetracja na e, normalnym pocisku dwieście czterdzieści cztery, na hicie, tutaj są hity trzysta pięć, na H E Q pięćdziesiąt sześć, e, damage na P Q trzysta siedemdziesiąt, na hicie trzysta dziesięć i na H E Q czterysta trzydzieści, czas celowania trzy przecinek siedem sekundy, limit działa, podnoszenie działa do góry piętnaście, do dołu dziewięć, prędkość maksymalna do przodu sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, do tyłu sześćdziesiąt, dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę. No i co? Tak tutaj. O, i tutaj też mamy e, uszkodzenia na minutę dwa tysiące czterysta dwadzieścia jeden, czas przeładowania magazynu piętnaście sekund trzydzieści cztery setne, e, przeładowanie pomiędzy pociskami trzy sekundy i e, pocisków w magazynie są dwa. Hmm. O, tutaj pancerz nie jest chyba podany. A nie, jest, dobra. Z przodu mamy dwieście dziesięć na kadłubie.
Albo, albo na wieżę. Później z boku, z tyłu po sześćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt z przodu po trzydzieści pięć i trzydzieści pięć z boku, trzydzieści pięć z tyłu, czyli tutaj e, chodzi chyba o, o wieżę niż, e, niż o kadłub. No ale zobaczymy, jak to będzie w, w praktyce, jakie tam czołgi e, niższych e, tierów, jak one tam będą wyglądać. Hmm. Bo ten czołg ma być jako dziesiątka drzewkowa nowej linii francuskiej. No ta linia francuska, powiem Wam widzowie, że bardzo przez Wargaming zaniedbana, bo tam tylko mamy do Batchata linię, do M X-a i do Focha. Plus tam jakieś, wiadomo, czołgi premium, które możemy tam raz na jakiś czas kupić, jeżeli się pojawią w sklepie. I nie są oczywiście w skrzynkach, tylko można normalnie je kupić. No i zobaczymy, jak się będzie, będzie nowa linia sprawdzała, jak już wyjdzie. Ale na to jeszcze będziemy musieli trochę poczekać. Waffentrager, nie mam takich informacji, czy będzie w drzewku, czy będzie jako czołg premium. I ten light, dziewiątka niemiecka, też nie wiadomo o nim nic, jak to będzie. A jeżeli okaże, że to się, że mogą być to czołgi premium, to albo będzie to losowanie, albo oczywiście skrzynki i będzie trzeba naprawdę dużo wydać, żeby zdobyć te czołgi. Ale zobaczymy, czy to będzie w skrzynkach, czy, czy w losowaniu, czy, czy po prostu Wargaming jakoś to nam da, abyśmy te czołgi zdobyli, czy doda do drzewka, zobaczymy widzowie. No i co, myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, dać łapki w górę, skomentować tego odcinka. Nie zapomnijcie e, również e, udostępnić ten film, ponieważ zawsze na kanale się pojawiają e, newsy, czy to z gier, czy to openingi e, skrzynek.
E, informacje z World of Tanks Blitz, informacje o darmowych grach i e, wiele, wiele innych. No i co, myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Oczywiście linki do e, tej strony ze statystykami będziecie mieli w opisie do filmu. No i co? Dzięki za nie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!